Oh, my pretty baby, oh, my sweetie baby, I just can't believe I'm yours. Every day I look at you and I
Może z trzeci raz w życiu łzy mi lecą.
<laughs> Nie płacz.
Ta wstążeczka jest zawiązana na supeł, trzeba ją odwiązać.
Na razie się denerwuję tym wiązaniem sukni. Znamy się od trzynastu lat. Kocham go przez połowę swojego życia. Nie zawsze było dobrze. Poznaliśmy się jako dzieciaki. Próbowaliśmy ułożyć sobie życie inaczej, ale kiedy dziewięć lat temu spotkaliśmy się przypadkowo na wspólnej imprezie po dłuższej przerwie i zobaczyłam, jak on na mnie patrzy, to wiedziałam już, że zostanie moim mężem, że zrobię wszystko, żeby tak było. Marzę, żeby do końca życia patrzył na mnie z taką miłością i czułością. Kocham go za to, że jest moim najlepszym przyjacielem. Kiedy spadam w dół, on zawsze ciągnie mnie do góry. To miłość mojego życia, a teraz i mąż. Spełnienie marzeń małej dziewczynki. Biorę ciebie, Sebastianie, za męża,
Ślubuję ci miłość i uczciwość małżeńską
wierność oraz że cię nie opuszczę.
aż do śmierci.
Ja taka jestem uparta, jak sobie coś postanowię, to nie ma, że nie. Już w gimnazjum wiedziałam, że to ten jedyny i tak zostało. Kocham cię.
Ja naprawdę już w gimnazjum wiedziałam, że ty będziesz moim mężem. Że jestem uparta, no to chciał, nie chciał, musiał.
Kocham cię, moja żonko.